Uważam, że często popełniamy błąd, wyznaczając sobie zbyt małe cele. To brzmi kontrowersyjnie, przetestuj na sobie. Ja również tak zrobiłam. W moim życiu miałam większe szanse na osiągnięcie właśnie tych dużych, szalonych, ambitnych celów, aniżeli tych skromnych i mało ekscytujących. Dlaczego tak się dzieje? Ekscytujące cele budzą emocje, dają powód, by rano wstać z łóżka i wizję czegoś wspaniałego. Jeśli jesteś podekscytowany celem, masz zupełnie inną energię i zupełnie inną motywację do działania. Wielkie cele eliminują niepotrzebny szum, wypełniają przestrzeń w życiu, sprawiają, że przestajesz zajmować się drobiazgami. Wiesz, że trzeba się sprężyć, zakasać rękawy i zabrać do skutecznego działania. Budują twoją wytrwałość. To najważniejszy powód. Jesteś o wiele bardziej skłonny miesiącami, a nawet latami dążyć do osiągnięcia naprawdę ekscytującego i znaczącego dla siebie celu, o którym marzysz, którego pragniesz, a wytrwałość jest kluczowym czynnikiem sukcesu. Dlatego wcale nie jest takie głupie to powiedzenie, że jak już coś robić, to z rozmachem. Wyznaczaj sobie duże cele. Nie bój się korzystać z tej strategii. Paradoksalnie masz większe szanse na ich realizację, a dodatkowo wartością samą w sobie jest to, że osiągniesz coś znacznie bardziej ekscytującego i satysfakcjonującego. No to powodzenia!